Drodzy widzowie, jestem Genio. Siemaneczko, drodzy widzowie, ja jestem Genio Gaming. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Yy, od, je, odblokowałem wczoraj Gina i yy, teraz jeszcze odblokowałem sobie yy, ten. Po update'cie zmieniłem sobie, zmieniłem sobie język i nick. A teraz y, y, nowy, nowa, nowa minigra. Oblężenie. Chwilę, no przecież może już. Co za siedem godzin. I widzowie, powiem wam dzisiaj wszystko o nowym update'cie. Ogólnie można testować, jak widzicie. Pokażę wam, co można dzięki temu robić. Zawsze chciałem grać kruk, krukiem. Ja na niego mówię kruk, ale tak naprawdę to jest crow. Można go wypróbować. Przy postaci w prawym dolnym rogu jest napis wypróbuj. Po angielsku to by było tree, a teraz po prostu jest po polsku. I patrzcie, jak to tutaj się gra. Nikt nie atakuje, to najważniejsze. Nikt nie atakuje, to najlepsze. Tylko jest jeden taki gościu, który atakuje. Ale przejdźmy do rzeczy. Jak jego ult się ładuje, to można teraz tu przyjść. O, widzicie? On zadaje bardzo dużo. pięćset, aż pięćset H P. O. O. Chwila. Zaraz sobie o. Naładow... Nie. Jeszcze nie naładowałem tego ulta. O, dobra. Wchodzimy, widzowie. I robię poświęcenie. Ciu!
Filip?
Co?
Bo ktoś mi taki kolor napisał.
Czytaj napisy, czy nie piszę. Dobrze, jesteśmy po przerwie. Siostra się mnie czegoś pytała, wiewióra kropka p l. Napiszcie yy, hashtag wiewióry są fajne.
Made in China. Tylko takie telefony są robione w Chinach.
Co?
Tylko twoje telefony są robione w Chinach, Filip.
Dlaczego?
Patrz, bo tutaj pisze, pisze Made in China.
Naprawdę? To jest mój telefon?
Tak. Czekaj, nie wiem, ale jest napisane Made in China.
Widzowie, patrzcie. Czekaj, teraz nagrywam. Widzowie, zobaczcie, co można robić teraz przez tego update'a. Możesz sobie testować ulty kiedy, od kiedy do kiedy się chce.
Czekaj, czy tam też pisze Made in China?
Nie? Przyznaję ci, że racja.
Co mnie to?
Moje telefony są bardziej prestiżowe.
Widzowie, wyskakuje mi jakieś coś. Jakbyście chcieli wiedzieć jeszcze, po polsku Brawlers to znaczy zadymiarze. Social społeczności, a sklep sklep. Co za głupie, co za głupie to było. Co to było za głupie słowo. Dobrze. Mam do ulepszenia El Primo, ale mnie nie stać na to. I jeszcze, jeszcze, jeszcze. Zmieniła się tekstura Bo. Patrzcie. Nie mam go jeszcze. Nawet Broka nie mam. Eee, no to co? Gramy w jakieś... Gramy w jakąś mapkę. A, jeszcze jedno. Niedługo będzie króliczek Penny. Za godzinę czterdzieści dziewięć minut będzie nowy skin do Penny. Króliczek. No i co? Jeden jeszcze mapka, no i kończymy. Pokażę wam teraz, jak się wygrywa Gene. Jeanem. Dzisiaj ogólnie możliwe jest, możliwe jest, że jadę do kolegi, bo pokażę mój kanał, ale odcinka już niestety widzowie z nim nie nagram. Bo niestety, ale nie mogę do niego wziąć telefonu. Fajnie u niego będzie, pamiętam jeszcze niektóre czasy u niego, jak robiliśmy pizzę. Nie powiem wam, gdzie on jest, gdzie on mieszka. No i widzicie widzowie, jak się zdobywa prawdziwe powerpointsy na Ginie. Teraz wystarczy, że jeszcze znajdziemy pięć i już wygrywam całą arenkę. Napiszcie, że lubicie tą melodię. O. O, no dalej, niech ktoś kogoś zabije. Jakąś drużynę. O! Nie! O, widzicie? Co jest? Nie miałem tu dodać, ty głupia pape... Ty Piperko jedna. Co za Piper. Ale moja Penny się jej pozbyła.
Dobrze. Nie wiem, czy macie Jean, czy nie. Gina, ale y, mogę wam pokazać na tej Shelly Ulta. Albo na tej Penny. Ręka, która przyciąga in, innych y, graczy. O nie! Giniemy. Jak? Czy wy tu widzicie, widzowie? Jaka to była mała przestrzeń? Widzicie? I tak się zdobywa pucharki na Ginie. Jeszcze jedną rękę zagram i otworzę Brawl Boxa. Dla was, tylko dla was, widzowie, to robię. Tylko dla was nakręcam, nagrywam te odcinki. Oczywiście jak, jak dropnąłem tego Gina, byłem taki szczęśliwy, że otworzyłem tego Brawl Boxa. Mi tylko z Big Boxów dropiły, z Big Boxów mi tylko dropiły postacie. I widzowie, napiszcie w komentarzu, czy jak ta, czy jak ten ta Penny Króliczek będzie kosztowała trzydzieści gemów, to jak, to jak wydropię te, teraz dwa gemy, to czy ją kupić, czy nie, widzowie? Napiszcie w komentarzu. O nie! Zginąłem! Ciekawe, kto to z, z was ogląda. Jestem mało oglądalny.
Ja bardzo.
A moja siostra oczywiście mi przeszkadza. Bo mówi, że jest bardziej oglądalna tylko z tego powodu, że ma więcej koleżanek, które, które ją ten oglądają.
Y, Cała klasa ogląda... Czekaj. Cała klasa ogląda film Monet, Jagidy, Natalii i Ziarnistowy, który nie włożył na kanał.
O! Rzuca. Wpadajcie na kanał wiewióra kropka p l, ziarnisty montażysta X X falochron X X i jak miała Jagida?
Czarna jagodzianka.
I czarna jagodzianka. Kropka P L. P S P L. I bez kropki.
Czarna jagodzianka nie P L, tylko ja mam P L.
Dobrze. Nie będzie postaci. Szkoda, że nie da mi tych dwóch tego. No i co się jeszcze mogło pozmieniać? Będzie nowa postać. Niki da się zmienić, jak już mówiłem. Ja mam czerwony.
Ej, czerwony to mój kolor.
Aktualności.
No dalej, ładuj się.
Nagram odcinek, kilka ciekawostek o mnie.
Będzie Rosa, Rose. Jest też gdzieś... O, Brawl T V. W ustawieniach można zmierzy, zmie-, zmienić język na polski.
X D tego nie musisz.
No i
A wiesz czemu?
co? Widzimy się w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale.
A wiesz czemu plusik, Filip?
I buja.
Czekaj, ci daję cię.
Do widzenia, widzowie.
Lecę.